Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że długo się nie odzywałam, no już chwilę, bo od stycznia. Yy, tylko ostatnio na moim kanale pojawił się filmik taki pożegnalny dla mojego pieska, yy, który był ze mną dwanaście lat, więc to długo. Yy, no niestety dziewiętnastego lutego odeszła, więc no minęło trochę czasu, już jest u mnie lepiej. Myślę, że nie da się być przygotowanym na takie coś, no ale już jest lepiej, więc pomyślałam, że mogę dla Was coś nagrać. Z racji tego też, że jutro y, jadę na weekend do Krakowa z moją mamą. Jedziemy pociągiem, więc y, pomyślałam sobie, że czemu by nie zrobić y, z tego vloga, y, bo czemu nie, tak też na pamiątkę. E, I co? Jedziemy jutro rano o ósmej, więc dzisiaj muszę się spakować. E, no jedziemy tylko do soboty, myślę. Jutro jest piątek, e, więc na jedną noc. No, ewentualnie zostaniemy do niedzieli, ale to się dowiecie wszystkiego. E, więc no. E, ja jestem też trochę aktywna na Instagramie, więc jak ktoś mnie nie obserwuje, to macie nazwę. Zapraszam. E, no, możecie zaobserwować. No i polajkować zdjęcia. E, na pewno z Krakowa coś wrzucę, jakieś zdjęcia. E, więc tak, w sumie to no nie było mnie trochę na tym kanale i w ogóle, więc możemy sobie pogadać. E, trochę się u mnie zmieniło. E, jak możecie zauważyć, też mam nowe okulary. Mm, teraz trochę lepiej widzę, bo tamte szkła w tamtych okularach były takie no dość słabe już. Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że y, mam plany na wakacje. E, takie trochę to są wakacje moich marzeń, że tak to y, ujmę. E, wiecie co? Jeszcze Wam chyba nie powiem, y, gdzie to dokładnie y, będzie i gdzie jadę albo lecę. No, zobaczycie. E, no bo wiecie, to jest, to jest pewne, ale też tak nie do końca. Taki dosyć świeży temat, bym powiedziała, że to jest. Dlatego jak to wszystko dojdzie do skutku, to na pewno się o tym dowiecie. Będę też aktywniejsza na social mediach, więc myślę, że warto zaobserwować mnie na tych social mediach wszystkich. Wszystko macie w opisie, także będzie mi bardzo miło, jeśli zaobserwujecie mnie. I tak, ostatnio jestem też dosyć aktywna na TikToku i Trochę na Instagramie. Kto mnie obserwuje tam, to, to wie. No, także pogadaliśmy sobie trochę. Ja mam nadzieję, że u Was jest wszystko dobrze. Napiszcie w komentarzu, co u Was. Eee, I w ogóle ja lubię czytać komentarze od Was. Także piszcie e, albo tu na dole e, pod odcinkiem, albo na Instagramie. Ja oczywiście odpiszę. A teraz już zabieram Was na wycieczkę do Krakowa. Hejka kochani, witam Was w nowym dniu. Jest szósta dwadzieścia. Ja wstałam godzinę temu jakoś tak. Umyłam włosy, pozostało mi jeszcze tylko się pomalować. Muszę ubrać się do końca i coś zjeść, bo wychodzimy tak gdzieś za godzinę, bo chcemy być wcześniej. Pociąg mamy na ósmą dwadzieścia, ale no wolimy być tak siódma trzydzieści. Yy, znaczy o siódmej trzydzieści wyjdziemy z domu, więc pewnie będziemy o ósmej yy, na dworcu. Więc yy, tak, idę się teraz do końca wyszykować. Yy, I co? Zapraszam Was na obejrzenie tego odcinka. Jeśli Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i subskrypcję zostawcie, żeby być na bieżąco.
Ogólnie to były takie fajne stragany z duperelami wszystkimi. Tu były jakieś słodycze, tutaj były takie napisy, które pan sam robił i mi też zrobił na zamówienie. Tu były jakieś fajne łyżki do mieszania z uśmiechem. Były, było naprawdę bardzo dużo tych straganów. Biżuteria, jakieś, nie wiem, magnesy, jakieś super przywieszki. Tutaj były takie jeszcze mega słodkie, o, pocztówki też były, ale były też takie mega słodkie mini książeczki, zaraz zobaczycie. O, tutaj, matko, one były takie cute, Boże. Jakby, oh my gosh, no nie? Takie słodziaśne, nie pamiętam za ile one były, ale mega słodkie. No, popatrzcie sami na to. Prześliczne. Ja nie wiem, kto, kto to robi, ale mega, mega super. Tu były jakieś pamiątki, jakieś kubeczki, dzwonki, no dosłownie wszystko. I tu był taki mega kozacki koziołek, ja nie wiem, mega super był.
No i mega dużo tego było. A tutaj sobie idę już yy, przez rynek, przez taką mega fajną uliczkę, więc no, to ja. No, a tutaj wracamy już powoli do y, cioci, do domu, bo nie wiem, czy mówiłam, ale do cioci przyjechałyśmy. Tutaj jeszcze zahaczyłyśmy o galerię, o Starbucksa oczywiście, no i tu już jesteśmy u cioci. Siedzę sobie właśnie na balkonie z Rikusią. Byłyśmy już dzisiaj na dworcu, <laughs> jak przyjechałyśmy. Byłyśmy w galerii, potem wróciłyśmy tu zostawić bagaże e, nasze i potem znowu wróciłyśmy na miasto, do galerii, na rynek i ogólnie taki spacer. To też widzieliście przebitki. I na razie czekam na obiad. <laughs> W sensie e, ciocia z mamą robią obiad, a ja sobie siedzę i mam czas wolny, więc mogłam się do Was odezwać. Tak. Rikusia się tuli do mojej nogi. Fajnie. Y, Mam nadzieję, że mnie słychać dobrze. Więc no. Mogę Wam powiedzieć, co będziemy robić jutro. W sensie ja sama do końca nie wiem. Ale chyba pojedziemy sobie do galerii też. Yy, Dzisiaj moja mama z ciocią idą na koncert, bo urodziny cioci yy, są, więc wybieram się na koncert. A ja sobie zostanę chyba tutaj w mieszkaniu albo pojadę na, na miasto po prostu. No, ja jeszcze nie ogarniam tych tram, tramwajów, ale wystarczy się zapytać cioci i wszystko będzie jasne, tak myślę. Już dwa razy jechałam dzisiaj. Trzy. Cztery. Sorry. Cztery razy jechałam już tramwajem dzisiaj. W sensie w obie strony, wiecie. Dwa razy w obie strony, to, to chyba cztery. Chyba tak. W ogóle miałam jechać z Julką, którą znacie z poprzednich filmików, ale niestety nie mogła, z czego jest mi bardzo przykro. Ale pozdrawiam cię, Julka, jeśli to oglądasz, a raczej to będziesz oglądać, więc pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Eee, ogólnie to, yy, wracając jeszcze do tego, yy, jak byłam na mieście, to był, było tam takie stoisko z drewnianymi imionami i kupiłam sobie, o matko, kot wskoczył, myślałam, że mi telefon spadnie, bo mam statyw na misce. Super. Um, I co? E, o czym mówiłam?
A, y, o drewnianych napisach, w sensie o imionach i takich tam. No to kupiłam sobie i pan specjalnie mi y, na zamówienie, tak piętnaście minut to trwało, pan na zamówienie sam, nie wiem jak to wycinał, sam musiał narysować, potem to wycinał i na zamówienie mi zrobił, bo y, i to za dziesięć złotych. Serio, dziesięć złotych to kosztowało. I musiał zrobić mi na zamówienie, bo mojego imienia nie ma nigdzie. Na żadnych magnesach, kubeczkach, jakichś, nie wiem, bryloczkach, nigdy nie ma mojego imię, imienia. Więc no, super. Mamo, chciałaś być w Kra- na... Mamo, chciałaś być na filmiku. Jak się czujesz w Krakowie?
Bardzo dobrze.
Do mikrofonu.
Bardzo dobrze robię obiad.
Co na obiad?
Kotlet schabowy, ziemniaki, surówka i zielona sałatka. Sałata, sałata.
Sałatka?
O tam, o.
Yummy. Jak ci się podoba? U cioci.
Bardzo mi się podoba. Dawno nigdzie nie byłam, więc bardzo mi się podoba.
Jest zimno. Trochę. A tobie nie jest zimno?
Jest.
Jak zimno!
No trochę jest zimno.
Gdzie?
No na polu.
Jakby było minus dwadzieścia pięć, to rozumiem.
Jest minus dwadzieścia pięć.
Ciotka się oburzy.
No, więc tak, robimy obiad. Znaczy mama robi obiad. Ja tylko nadzoruję.
Ja tylko nadzoruję i filmuję.
Gdzie jest y, ta plakietka, ta drewniana, to pokażę.
U mnie w torebce.
To poczekajcie. Albo nie, potem wam pokażę, bo ciocia jest w pokoju na razie. To nie będę jej przeszkadzać, bo ona coś tam robi, nie wiem, chyba prasuje coś. O, słyszeliście? Nie, no zaraz. Patrzcie, jaki mamy widok z okna. Czwarte piętro. Kochani, to nie są ćwiczenia. Nie wiem, czy widać. Widać? Chyba widać. O, jak tu ładnie, patrz, jak tu ładnie oświetla mnie. Mamo.
Nie mogę patrzeć.
O, jak widzicie.
Ślicznie cię oświetla.
O, ciocia jest.
No jestem, podglądam was.
Dobra, idę. Gdzie to jest?
Chodź, proszę.
Gdzie to jest? W torebce? Jaki fajny magnes, patrzcie. Koteczek. Jeszcze jest biały. O matko, czekajcie, bo nie chcę się przyczepić. Jeszcze jest biały. W ogóle tu jest dużo magnesów. Ciocia ma bardzo dużo magnesów. No.
Albo ja was tu zostawię i, i pójdę po to. Poczekajcie.
A few moments later, three days later, three weeks later, many months later, six and a half hours later, one eternity later.
Jestem. Proszę, w takiej saszetce. Proszę nie krzyczeć, jak nagrywam. Znaczy to jakiś pies. Dobrze. E, moja mama jest jakaś dziwna, bo imię Adrianna też było, ale sobie nie kupiła. Nie wiem dlaczego. To było tylko po dziesięć złotych. Patrzcie, jakie ładne. Pan zrobił mi na zamówienie. To było za dziesięć złotych tylko, więc myślę, że warto. Myślę, że warto. Tak?
Tak.
Super. No, to odezwę się gdzieś później, bo nie robię nic ciekawego teraz. Więc pozdrawiam. Pozdrawiamy?
Pozdrawiamy!
No i super. Hejka, mamy nowy dzień już. Wyszliśmy sobie na spacer. To się chyba nazywa Bulwar Krakowski. Nie wiem, nie łapcie mnie za słowa, bo ja się nie znam. No i tutaj sobie idziemy właśnie. Długo szliśmy, bardzo długo i nagle się rozpadało. Jakby była ładna pogoda, a później dramat. Nie wiem, co tu się wydarzyło. No, yy, super. Nawet grad zaczął padać też z czasem. O, siemanko tutaj. Yy, no. A tutaj strasznie było zimno, padało, wiało, wszystko naraz. Masakra. Ale jak już potem przeschło trochę, no to poszliśmy sobie na Wawel. Tutaj macie smoka, super. W ogóle nie zionął ogniem, nieważne. E, no. Tutaj macie jakiś widoczek i tak dalej. A tutaj była taka bardzo fajna ławka, gdzie Wodecki śpiewał, jak się kliknęło na ławkę. Posłuchajcie sobie.
Umiemy żyć obok zła, nie widzieć krzywd ani łez, ani biedy. Tysiące spraw każdy ma, a przecież nikt czasu nie da na kredyt.
No, także taka muzyczka sobie leciała, kawałek wam nagrałam. Tu mamy jakieś koniki i ładne niebo. E, tutaj weszliśmy sobie na Wawel.
E, I trochę pozwiedzaliśmy. W sensie ja już tu byłam, ale moja mama nie była nigdy na Wawelu. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale nie była i przyszliśmy zobaczyć. Więc no, było bardzo fajne niebo, takie no, no ładne. Tutaj już na rynku jesteśmy, wam trochę ponagrywałam takich różnych widoków, to oglądajcie sobie, bo naprawdę bardzo ładne są, podobają mi się, tak skromnym zdaniem. Tutaj ładnie słońce oświetlało budynki, no super. Potem wybraliśmy się do Galerii Krakowskiej. Um, no, poszłam sobie kupić e, sushi na wieczór, bo uwielbiam sushi. Nie wiem jak wy, ale ja kocham sushi. No i wybrałam sobie taki zestaw, no znaczy nie ten konkretnie, ale taki inny. Tu już wracamy na mieszkanie. Um, no i teraz macie pokazane tu to, co wybrałam. E, I to było mega, mega dobre. I tu już no zaczęłam się zbierać do spania.
I przyszła oczywiście pora na skincare i ogólnie na wieczorną rutynę. No to po wykąpaniu właśnie zmyłam y, makijaż tak do końca, y, bo trochę go zmyłam wcześniej, ale bardziej zmywam drugi raz po kąpieli. No i sobie tu zmywam oczywiście tak dokładniej. Y, tutaj coś mi nie pykło. Y, no tu do Was macham, super ekstra. Obroty widzę, super. Y, tutaj myłam sobie już twarz i jakoś mi to szło ostatkami pianki, bo już mi się kończy, muszę kupić nową jutro. Zobaczymy, czy nie zapomnę. O, tu już spłukałam buzię, wycieram w ręcznik. No i super. Ogólnie to dzień mi się podobał i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.
No i oczywiście nadeszła niedziela, czyli dzień powrotu do domu, do Rzeszowa. I no w sumie trochę szkoda, bo mega mi się podobało w Krakowie. No ale no trzeba wrócić do domu, tak? Bo jest szkoła niestety. No i tutaj już y, idziemy na pociąg. Czekałyśmy. W ogóle pociąg był wcześniej, nie wiem czemu. Więc dobrze, że, że się nie spóźniłyśmy. No ale okej. To był nasz wagon. Y, numer dwanaście. Tak, super. Siedzieliśmy w przedziale, więc było mega i mega mało ludzi było w środku. W sensie na początku byli jacyś, no ale potem sobie wysiedli. Tak się mówi? Wysi- no wyszli z pociągu po prostu, Jezu. No i tu już wracamy do Rzeszowa. E, macie trochę drogi nagranej. Tak, super. W ogóle droga mi się troszeczkę dłużyła, ale było fajnie. Tu już jesteśmy w Rzeszowie i no wracamy do domu. Przyjechała po nas moja babcia i wracamy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, za poświęcony czas i pa pa!